Siema, Byniu. Selbolta się urwał, ja chyba z jakimś deweloperem gram standoffa, ty. Klątwa Feniksa przełamana. Przełamana klątwa Feniksa. Ranger, w końcu. Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, może w dzisiejszym materiale lecimy z kolejnym odcineczkiem w serii od Silvera do Elity. Moi drodzy, jesteśmy na Sandstone, jesteśmy, moi drodzy, z jakimś ziomkiem, którego nawet nie wiem, moi drodzy, jak się nazywa. Chłop jakiś tutaj, moi drodzy, szczęśliwy, ja też, bo lecimy, moi drodzy, z kolejnym odcinkiem naprawdę, z kolejnym wyzwaniem na Sandstone. Jeśli lubicie tą serię, moi drodzy, i myślicie, że Habi w końcu awansuje do, oczywiście, Rangera, zostawcie łapkę do góry i oglądajcie to do samego końca, bo będzie ciekawie. A to już, moi drodzy, kolega to chyba w szoku jest, że ja wychylam, daję mu jakąś bombę. Dobra, leży jeden. Dobra, plantujemy. Jesa, i mnie nie ma, widzowie. I normalnie szmery bajery. Okej. Gra w sajdzie. Tutaj gra. Tutaj gra. Dobra, wychyl, kolego. Kurka wodna! No nie no, chciałem go z kosy wziąć z karabita Golda, ale niestety no się nie udało, widzowie, no się nie udało. Ale tak biegał, biegał w ogóle. Jeszcze mam takie zastane palce, można powiedzieć. Takie zastane palce. Aha, to jest w ogóle na 70, dobra, to niech będzie na 70. Takie, moi drodzy, zastane palce, bo można powiedzieć, że to jest moja ogólnie pierwsza gierka, jeśli chodzi o dzisiejszy start z oczywiście Standoff 2. Słuchajcie, przy okazji, jeśli chodzi o to wszystko, bardzo wam dziękuję za tak aktywne ostatnio, oczywiście bardzo dobre odzewy pod odcineczkami, bardzo wam dziękuję, to jest naprawdę wielka motywacja dla mnie, a także za oczywiście tak liczną chęć oczywiście brania udziału w odcinkach. Chłopie, to chyba sobie pomyśl odwagę z ważnikiem, ty. Mati Borek się tutaj kłania, halo. Dobra, plantuj, kolego złoty. Dobra, dawaj im pakę. W ogóle jakiś ogarnięty gość. Coveruj mnie, ziomeczku. Dobrze, tutaj mnie coveruje, kurczę. Patrzcie, widzę, jak tutaj ładnie coverant. Złocisty. Ale tutaj w sajdzie w ogóle gra kogoś. O karamba. A nawet nie wiedziałem, widzowie. Ja nawet nie wiedziałem, że gość w sajdzie gra. Dopiero go na mapie zobaczyłem później. No słuchajcie, ten meczek do prostych należeć nie będzie, ale na pewno będzie ciekawy i będzie, moi drodzy, interesujący, więc jakby bardzo mnie to cieszy, że ten mecz nie będzie taki, wiecie, nudny, co najważniejsze, i że nie będzie, moi drodzy, na jakiegoś odpała, bo jak patrzyłem na enemy, to było, moi drodzy, wszystko w miarę okej. Było w miarę okej, dzisiaj w ogóle live odpalam o godzinie 21, więc jakby zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie, będziemy grać z widzami, nie tylko. Więc będzie się działo, moi drodzy. Karamba, co to się w ogóle dzieje?
Oho, okej, ładnie. Aha! Kurka wodna, ty, obydwoje skoczyli na górę. Myślałem, że tylko jeden skoczył i później skoczył w aparty, no ale się lekko, moi drodzy, zdziwiłem. No mam nadzieję, że tutaj ten kolega uda. Wierzę w niego, moi drodzy, ja w niego wierzę. To się, moi drodzy, musi udać. Ale chłopie, te aima tego poćwicz. Ale pięknie, pięknie, kapitalnie, no kurka wodna, no. Co tutaj więcej wymagać? Słuchajcie, gość na 2 HP ugrywa, jest pięknie. Mamy 2 do 1 i ja w sumie, no, <clears throat> mogę powiedzieć, że jeszcze nie grałem za WP podczas tej serii. I na razie nie będę chyba grał. Jak co, znaczy grałem oczywiście, ale jakby później, moi drodzy, i gdy meczek będzie trochę łatwiejszy, to wtedy, moi drodzy, sięgnę po AWP, żeby nie było. Chłopce takiego one way'a chciał rzucić. Tam zobacz, kolego, bo tam zaraz gościu podbije i będzie lipa. Chłop strzela, żeby go nie było. Ale to nie na Habiego, starego wyjadacza, byku. Byku, mój złoty, co ty to? Tak się zastanawiam, chyba longa gra, więc tam dam palaka i dam tego smoka. Tam w ogóle mam 2 HP, więc ja wyskoczę pierwszy. Dawaj, lecimy. Ale ten gościu to ogarniacz jakiś. Czemu się jeszcze nie chce rzucić? O long, właśnie wiedziałem, że tam będzie grał. No wiedziałem, że tam będzie grał, naprawdę, no. Jak, no <laughs> naprawdę się spodziewałem tego. Ale nie wiem, dlaczego się patrzyłem na shorta, ty. Dziwna akcja w ogóle, jakaś taka sfiksowana trochę. Kolego. O nie. Nie uciekaj, on do ciebie nie podbija. Albo może? Defi paczuszkę. Ale nie, on teraz nie będzie defił. Ale piękny, słuchajcie, no randoma mam chyba z niebios mi przysłali. Ty normalnie z samego Axel Bolta mi tego randoma wysłali. 4-1 robi chłopak. Ja powiem tak, mamy sytuację 3 do 1. I tak się zastanawiam, czy brać, czy nie brać. Dobra, jeszcze nie będę brał łupy. Bo tak chciałem tego kała później wymienić i tak dalej. A kałaszek, moi drodzy, szapoba, szapoba, kochani. Słuchajcie, w ogóle tak wpadajcie w moje social media. Wszystkie linki oczywiście macie w przypiętym komentarzu. Tam, moi drodzy, i macie TikToka, Instagrama i to wszystko w jednym linku. Żebyście tutaj mieli pewność i jasność, kochani, co do tego wszystkiego. No jak kolega to na windzie gra. Pięknie. Okej, tutaj kolega gra. Więc ja tutaj mu pomacham. O nie! Ale normalnie porobiony zostałem, ty. Ale unluko. Ja myślałem, że gościu dalej tam gra, a ten gościu tam nie grał. No niestety, widzowie, no niestety. Teraz będzie chyba trzeba zagrać. Może pompą zagram, ty? Jak oni tak grają na blisko tam? No to ja sobie pompę lecę, widzowie. Karambicik, goldzik, lecimy na pełnej pompce. W ogóle mam nazwę FS, czyli From Silver 2, 2 i E to jest Elite, moi drodzy. Taki fajny skrócik dałem. Jest co.
I co? Gdzie enemy, ty? Siema. Ja se już w ogóle całego side'a przebiegłem, nie? A chłop dopiero wbija. Dobra, mamy flesza, damy tego i plantuj kumplu złocisty. Dobra, ja sobie idę. O nie! Przeskoczyłem, ty. Ale z nim jest skoczek. Normalnie skoczkonurek. On tam gra, ty. Ty! No dobra, o, Essa. Ale akcja! O nie! Jakiego trika byśmy zrobili? No, trik byłby tak potężny, jak mój kolega z teamu, ale nie wyszedł, moi drodzy, bo aima trochę zabrakło. Ale w ogóle co za trik był, ty? Dobra, widzicie, moi drodzy, jak można czasami zaskoczyć przeciwnika, tylko że pewnie tam było mi widać po prostu za dużo. I dlatego to pewnie po prostu nie wyszło. No i też mój aim zawiódł, to pff, nie ma, moi drodzy, co mówić, to jakby moja pierwsza gierka. Ja już mam zimne paluchy, to jeszcze, moi drodzy, mam sztywne paluchy. Siema. Okej. Mi się wydaje, że long gra. Więc jakby sobie zaplantujemy tutaj. No idzie ten kolega. No. Aha. Okej. To plec w takim razie jest. Dobra, tutaj wiem, że on tam gra. O, easy. Jeszcze mi tutaj przestrzeń zostawił. Siema, Byniu. Ale widzicie, moi drodzy, jak na głowę to się ugrywa. Normalnie na łeb trzeba tutaj grać, kurczę, żeby to wszystko tak ładnie tutaj porobić, widzicie? Jeszcze wybuch zobaczymy, moi drodzy, eksplozję z daleka. 7 do 5, 5 do 2 na mapie Sandstone to jest, moi drodzy, świetny wynik. Uważam, że to jest jeden z lepszych wyników, jeśli chodzi o tą mapkę Potero, bo po CT, no, każdy wie, że jest oczywiście bardzo, bardzo łatwo. Zobaczymy też mniej więcej, jak to będzie wyglądać. Jak pewnie też widzicie, mamy oczywiście USP Genesis. Mam nadzieję, że tym USP Genesisem będziemy tutaj mocno, mocno tyrać. Bo ja tutaj nie gram tym, ja tutaj nie gram, widzowie. Ja tutaj tym nie gram. Mi to niepotrzebne, słuchajcie, mi to niepotrzebne, żeby wygrać meczyk, ty. I niech se tutaj leży.
Tam na longu gra. A ten drugi kolega to ja nie wiem, gdzie on może grać, ty. A tam Digler gra, kurde bele, ale on jest celowany już we mnie. Postrzelałem kilka razy i od razu leci. Psychol mały. A dobra, weźmy bramkę, żeby nie było. Okej, jeszcze jeden gość tam gra. No i pięknie, widzę, że tutaj, moi drodzy, nawet nie mogłem tak naprawdę niczego zrobić, bo jakby grałem z uspa, ty. Normalnie grałem z uspa, no teraz, moi drodzy, tą MK normalnie już będę grał, tak, no bo już jakby normalna jest runda, ale jak pewnie widzicie, honorowo nie było grane. No czasami, moi drodzy, jak gramy tam na lawach czy coś, jak ktoś z enemy odpali się, przykładowo, i też sobie weźmie karabin, to jakby adekwatnie na głównym koncie do sytuacji też trzeba, moi drodzy, reagować, tak? Siema, kumplu. O nie, jaki fleszyk, ty. Se flesza dałem niezłego, ty. Ale ze mnie artysta. Normalnie DiCaprio. Dobra, trzymaj palaka. Złocisty kumplu. O nie, jak mnie tam poczesał trochę po tych słupkach. Chłopie. Ale oni są normalnie narwani, ty. Te enemy to niemożliwe jest. Aha, no i fajnie, no dostałem asystę. No ale co mi za asysta, ja chcę fragi. No i widzowie, no ja nie wiem, ten mój teammate to on normalnie z Axelbolta się urwał, ja chyba z jakimś deweloperem gram standoffa, ty. Za mocny, za mocny. Ja nie wiem, ja nie wiem w ogóle, jak to się dzieje, że ja czasami dostaję legendę, moi drodzy, co robi Bonda na jakieś, nie wiem, goldy, a następnie dostaję gościa ZZZ. Normalnie oglądaliście kiedyś taką, nie wiem, bajkę, bądź też, nie wiem, film Zorro. Kiedyś taki, moi drodzy, był. Bardzo przyjemny. Super się go oglądało. O nie, aim, moi drodzy, aim zawiódł. Aim zawiódł. Normalnie zimna łapa nie oddała. No, taka sytuacja. Dali smoka w niebo, no i później już poszło. Ja tutaj mu napiszę, że... A w sumie nie będę mu nic pisał. On to i tak, moi drodzy, ugra, bo to jest gościu normalnie z Axelbolta. Naprawdę, no. Mi się wydaje, że to jakiś chyba deweloper. Chłop normalnie robi 9-3 i se żyje. Jak król, widzowie. Ale myślicie, że ugra? Napiszcie w komentarzu, czy ugra, czy nie ugra. Zobaczymy, czy macie rację. Jednego już zabił. Akurat tego, którego obiłem. <laughs> No to jest akurat śmiesznie i ciekawie, ale został mu jeszcze gość, który robi no więcej fragów, no tak naprawdę. I w ogóle ciekawe, ile za ten mecz byśmy dostali MMR-ów. Jak zagramy Nexta, to ja go zaproszę, moi drodzy, do następnej gierki, bo naprawdę dobrze gra. Jakby z głową. Mi się wydaje, że chyba wygra. Ty. Ale on tak na głowę gra, kurczę. No patrzcie, normalnie chłop 200 IQ zrobił, ty. No bez kitu. Chłop jest przepotężny. Przepotężny chłop w moim teamie. I jeszcze Gold. Pewnie teraz awansuje do Feniksa. Już pewnie dzisiaj poczuty jest nieźle. Wygrał pewnie z 5 meczy i ma rozgrzane tak paluchy, że po prostu nic mu tutaj, wiecie. Plus 35. Pięknie. Teraz, moi drodzy, ile nam zostało? Tak dajmy, że z 20 niech będzie.
Okej, więc bardzo mnie to cieszy. Słuchajcie, w takim razie lecimy na next mapę i lecimy, moi drodzy, po awans do Rangera. Lecimy. A więc, moi fajnie, lecimy. Drugi meczyk z tym samym gościem na innych zawodników. Wydają się mocniejsi. Gościu wynajmie ma 50 godzin, więc mam nadzieję, że to nie jest jakiś odpał. Leży bomba. Bomba do spania, bomba klap. Lecimy. Let's go. Dobra, flashujemy. A ja mam pakę. Ja paki nie mam, ty. No i po chłopie, widzę, słuchajcie, paki nie potrzeba, zbagowana paka normalnie. Błąd gry znowu by przekreślił szansę na wygranie, możliwe, że i meczu. Ale na szczęście, moi drodzy, skill Habiego zawsze oddaje i tutaj trzeba po prostu lecieć do przodu i się nie poddawać, kochani. Mamy 1-0, dwa fragi zdobyte i lecimy z tematem. Let's go, ale normalnie to cieszy. Może będzie w końcu awans do tego Rangera. Jak będzie awans do Rangera, klątwa Feniksa przebita, przełamana. Siema. Siema. Jak kolega to chyba nie ogarnął nic, co się tu w ogóle dzieje. Chłopcu się w ogóle skradał do kurnika, myślał, że go nie zobaczę, ty. Ale jajco. No niezły ziomeczek, no niezły, kurka wodna, ty. A ziomeczek tak potężny, że aż ciężko, moi drodzy, to jakoś skomentować. Ale jak się fajnie skradał z tego kurnika tam, kurde, tak na kucaka szedł, żeby go nie było widać, ty. Dobra, bez nejda. Okej, w sadzie gra jeden gość. Brawo, ale pięknie, to idziemy z tym gościem. Jesteśmy nie do powstrzymania. Może, nie wiem, może to ten mikrofon, kurczę. Ale jesteśmy, moi drodzy, nie do powstrzymania. Jesteśmy tak potężni, enemy nie wie, co się dzieje, ty. Ale jaja, normalnie się tak przyjemnie gra. No serio. No jak na razie jest 3-0. Ale kurka, bo na 5-1-0 statystyki. No tak to się robi, widzowie. Tak się gra w tego standoffa, kurde bele. Lecimy. Siema. Dobra, plantuję. Trochę mało HP mam, ale jakby może się uda to jeszcze ugrać jakoś fajnie. No gościu, nie blokuj mnie. Chłop, co wybiegł, ty. Chłop nawet typa nie widział. Siema, Byniu, mój złoty, 4-0, tak jest, lecimy do przodu i do góry. No, 7-0 statystyki, no. Normalnie nie do powstrzymania, normalnie. W tej serii na Sandstone z tym gościem jestem nie do powstrzymania. To w ogóle jakiś random jest, ty. No ja mogę, a w sumie zaraz zobaczymy, jakie ma statystyki. No widzicie, Gold 1, nawet go w znajomych nie mam, kurka ładna. Chyba mi zostało zaproszenie do znajomych, ale nie, moi drodzy, nie potwierdzam, bo jakby, no wiecie, gramy na koncie widza i tak dalej, więc jakby, no lipa by była.
Nie robią żadnego boosta. To już podejrzane trochę. Okej, shorcik jeden gra. No i jeszcze rzucimy na kolegę. Co ty tu, ziomeczku, będziesz normalnie mnie... No nie wiem, o moi drodzy, myślałem, że chyba na jakiegoś randoma gra. Ty normalnie na jakiegoś randoma, ty. Że na jakiegoś nowicjusza standowa myślał, że gra. No nie wierzę, kurka wodna. No widzicie, tutaj naprawdę potwierdzam jakość zawodnika. 9-0, moi drodzy, w piątej rundzie. No to jest to, jest to. To jest to, moi drodzy. Ja się mogę doczekać, kurczę, aż awans będzie. To będzie super, mega kozackie, kurde bele. Dobra, palę tam longa. Jest tam sieć w tym longu. No może być jeszcze side, kurczę. Splantuj bombę. Pyniu złoty. Dobra, gościu na sajdzie. O nie! No i lipa, moi drodzy, tam się działo dwóch gości. Jakby tylko tam nade został dorzucony, to mi się wydaje, że byłoby możliwe, że i po nich. Ale wyjechali, kurczę, z tego smoka do prawej strony mojej. No ciężko w ogóle było trochę zareagować, no ale nie powiem, że nie, jakby no mogłem się trochę lepiej zachować. Kop. O co chodzi? Kop. Kop, co? Co? Trzymaj. Dobra. No wiesz, to kurde ostatnia runda jest, gościu. Trzeba tutaj wygrać, a nie. Chłop jakimś pistolecikiem biega i myśli, że normalnie wygramy rundę, ty. Aż mi normalnie nos zaczął swędzić, ty. O siemano. Ale głowę dostał, ty. Mam pomysła. Jeszcze tutaj damy palaka. No siemano, kolego złocisty. Tutaj sobie jeszcze paczuszkę zaplantujemy. Wszystko będzie, moi drodzy, pięknie. I będzie, moi drodzy, 6-1. Bomba zaplantowana, moi drodzy. Milion punktów zdobytych, ponieważ aż 33. Mega mnie to cieszy. 11-1 statystyki, kurka wodna. No taki normalnie tutaj piękny temat zrobiony. No teraz tylko przebić klątwę. Klątwę Feniksa. To jest, moi drodzy, priorytet, moi drodzy, priorytet. No kurczę, to jest najważniejsze, no. Chłop normalnie tutaj się cieszy, jakiego ma butterfly'a. Ja, moi drodzy, lecę z tematem. Wow. No, trzymajcie kciuki, widzowie. Naprawdę, trzymaj. Ten mecz trwa 5 minut? To nie wiesz, że mecz trwa 5 minut, ty. Jestem biało. Chłopaki też.
Chodź tutaj. Aj, karamba, no miał uspa. On tylko 30 dostał. Co jest grane? Tylko dostał 30. No to nieźle w takim razie, no nieźle. A ten gościu, w ogóle dlaczego on go nie obił jakby, no. Jakby nie rozumiem tego. Czekajcie, może zrobimy tak. No nie wiem, kurde, dobra. Zrobimy tak, bo i tak ma mało kasy. Więc nie ma co moje tutaj się, można powiedzieć, wychylać. A lepiej trzymać sobie dystans, znaczy wynik na dystans, jak to się mówi. Jak macie, moi drodzy, taki wynik... Po głowie chyba. Dostał tam. A on też tam, kurna, pixel gra. Chłopak. Dawaj go na plecy, ziutek, idziesz po niego. Brawo, brawo, super. Ile w ogóle... On musiał naprawdę dostać bardzo dużo. Kurczę, no bo dostałem asystę widzowie, więc... Nie wiem, ile on tam dostał, ale naprawdę musiał zebrać potężne lańsko w tych apartach. Normalnie, a Kamil chyba na pixel, no nie ma mocnych, no nie ma mocnych, widzowie, no nie ma mocnych, no ja wam mówię. 7-2 i ostatnia prosta. Ostatnia prosta, kurde, do awansu. Dobra, znajdujemy tego ziutka tam. Siema. O, jeszcze w apartach jest. Dawaj tutaj boosta. Dawaj boosta. No i dawaj mi ostatniego fraga. Piękna sprawa. 8-2, moi drodzy. 13-2 statystyki normalnie. Głowa pracuje. Mecz trwał 8 minut. No mnie to bardzo cieszy, jeśli tutaj będzie awans. Musi być. Chciałbym, żeby był. I jak? Tak jest! Klątwa Feniksa przełamana. Przełamana klątwa Feniksa. Ranger, w końcu. No słuchajcie, do końca sezonu nie zostało zbyt dużo, ale my z wielkim poświęceniem, moi drodzy, zdobywamy Rangera w końcu awans, naprawdę mocny. Super, bardzo mnie to cieszy, słuchajcie, dziękuję bardzo za odcineczek, były emocje, było warto oglądać do końca i wszystkiego co dobrego. Jutro o godzinie 16 się widzimy i na live o 21 dzisiaj. Bardzo wam dziękuję, trzymajcie się i hejka.